A my idziemy dalej. Coś się zepsuło, więc musiałem to jeszcze naprawić, dlatego wstawiłem odcinek już. Idziemy dalej. Będziemy jechać metrem. Schodzimy. Dobrze, już jesteśmy na dole. Tam jest wejście do metra. Mamy bilet, widzowie, więc możemy jechać. Już jesteśmy, przeszliśmy przez bramki. Dojechaliśmy, widzowie. Musimy się przesiąść do drugiej linii metra. Idziemy dalej. Siadamy do M1. Idziemy na dół. Wsiedliśmy już. Wychodzimy z metra. Tam widzimy kościół jakiś ładny. Idziemy dalej, tam jeszcze ratusz Warszawy. Aż do niego dojdziemy, to wam pokażę. Tutaj mamy wieżowiec. Jednak nie idziemy w stronę ratuszu, ratusz jest tam za mną. Słabo widać. Idziemy do Żabki po jakiś napój. Już kupiliśmy jakiś napój, idziemy dalej. Najwyższy! Zobaczcie, zobaczcie. Idziemy w kierunku Wisły. Już słychać trochę. Coraz lepiej słychać. Zobaczcie. Bardzo ładny domek.
Kompania reprezentacyjna Wojsk Lądowych z Batalionu Dowodzenia Wojsk Lądowych Białorusi.
Podporucznik
Patrzcie, ile ludzi.
Dowództwa Taktycznego jest podporucznik Rafał Norbert Głowacki jest dowódcą pocztu sztandarowego.
I przed Państwem trzecia flotylla okrętów, 9. Dywizjon Przeciwlotniczy, porucznik Miłosz Prawy.
A do trybuny zbliża się pododdział reprezentujący
Wsparcie militarne, rozpoznanie specjalne oraz Adam Krzysztof Żywna, podporucznik.
Idziemy gdzieś, gdzie jest więcej miejsca.
Następnie 5. Mazowiecka Brygada Obrony Terytorialnej.
Tam idą jacyś Amerykanie.
Dowódcą pododdziału jest kapitan. I jako ostatni z grupy EFP pododdział reprezentujący Francję.
Rodzajów Sił Zbrojnych.
A teraz poczty sztandarowe jednostek wojskowych podległych dowództwu generalnemu Lotnictwa Wojsk Lądowych.
Brygada Lotnictwa Marynarki Wojennej, trzecia.
Proszę Państwa, już teraz spójrzmy w górę nad Warszawą. Będziemy podziwiać przelot statków powietrznych Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz państw sojuszniczych. Przed Państwem przelatuje ugrupowanie śmigłowców AW-149 wchodzące w skład 25.
Mundury to żołnierze ze szwadronu Kawalerii Wojska Polskiego. Kawalerzystów w defiladzie prowadzi kapitan Jan Hawrylczak. Dowódcą pocztu proporcowego jest podporucznik Paweł Sękal. Ugrupowanie dwóch śmigłowców S-71.
Wojsk Lądowych w Inowrocławiu.
Apache.
Śmigłowce produkowane przez firmę BAE zastąpiły wysłużoną platformę Mi-24 i stanowią